Podczas XVIII Gali Gnieźnieńskiego Sportu poznaliśmy najlepszych sportowców w 2022 roku. Laureatów wybrała kapituła złożona z gnieźnieńskich dziennikarzy.
18. Gala Sportu za nami, emocje ogromne, dlatego że w tym roku, w roku 22 naprawdę odnieśliśmy wiele cennych sukcesów. Wspaniałe zespoły, występy drużynowe, no już z piłkarkami ręcznymi, które weszły do Superligi. No praktycznie tylko taki gorszy sezon zanotował gnieźnieński żużel, ale indywidualne przecież w tych wszystkich sportach walki, karate, podnoszenie ciężarów, boks, no tego jest naprawdę mnóstwo. I te emocje były ogromne. Myślę, że dzisiejszy wybór, który został dokonany, na pewno musiał być trudny przez kapitułę, ale cieszę się, bo emocje były do końca i naprawdę tym naszym sportowcom należy się taki wspaniały wieczór i podziękowania ze strony miasta. Dają nam przecież oni ogromną radość, energię, pozytywne emocje, czy to w okresie zimowym, czy to w okresie letnim. I naprawdę jest to, aż takie sercem się raduje, kiedy na nich patrzę, ale przede wszystkim kiedy patrzę na młodych sportowców. Tak sobie pomyślałem, że przecież nie tak dawno chociażby Wiktorii Łuczyńskiej, która zajęła 10. miejsce, wręczałem stypendium sportowe miasta Gniezna i dzisiaj jest wybitną karateczką, która zdobyła medal na Mistrzostwach Europy. To jest naprawdę świetna reklama naszego miasta, ale też coś, co my mówimy, że tak zwaną piramidę sportu budujemy od dołu do góry i dzisiaj są tego efekty, chociażby w tym, że w zespole piłkarek ręcznych są gnieźnianki, chociażby w tym, że drużyna koszykarzy zbudowana hokeistów, zbudowana jest z Gnieźna. To cieszy, to raduje. Takie miałem refleksje w dniu dzisiejszym. No i ogromne święto gnieźnieńskiego sportu.
Sportowcem roku została zawodniczka MKS PR Urbis Gniezno Monika Łęgowska.
Jestem bardzo szczęśliwa i dumna z mojej całej drużyny, bo to wszystko wspólnie walczyłyśmy. To, że tutaj dostałam tą nagrodę, to jest zasługa całej drużyny i praca. Myślę, że to dla naszej drużyny był bardzo wielki sukces i że dziękujemy, że nas docenili naszą drużynę, bo to, jaką wielką pracę zrobiłyśmy wszystkie razem, robiłyśmy, robimy i będziemy robić, to jest bardzo, bardzo dobrze nam ta nagroda dała. Takiego kopa do przodu.
Drugie miejsce zajęła Aleksandra Politowicz z AKT Samuraj, trzecie, drugi rok z rzędu Dariusz Dobrzycki z MKK.
Jest to niesamowicie, niesamowicie miłe przeżycie. No, w zeszłym roku też udało mi się to trzecie miejsce zdobyć. No, metryki nie oszukam, jestem coraz starszy i też cieszy to podwójnie, myślę, to trzecie miejsce, że pomimo upływającego wieku gdzieś tam moje dokonania na boisku zostają dostrzeżone przez kapitułę i nie tylko. Tak jak mówię, tak jak powiedziałem na scenie, to nie jest sport indywidualny, to jest sport zespołowy, więc Że tak powiem, to trzecie miejsce jest wypadkową tego, że no działam z taką świetną grupą ludzi na treningach, poza treningami i myślę, że to jest mi tylko i wyłącznie jestem w stanie powiedzieć, że dziękuję chłopakom, no bo tak jak powiedziałem, no to nie jest sport indywidualny, tylko zespołowy i dzięki temu, że mogę pracować z taką grupą ludzi, to wyróżnienie jest naprawdę bardzo miłe.
Kolejne miejsca w tej kategorii zajęli Paweł Kozłowski z Orła Gniezno, Magdalena Nurska z MKS PR Urbis Gniezno, Oskar Pfeiffer GTM Start, Paweł Kadłubowicz z KS Gniezno, Maciej Wejerowski UKS Start, Marcin Lewartowski z Stella Gniezno i Wiktoria Łuczyńska z AKT Samuraj. Drużyną roku został MKS PR Urbis Gniezno.
Dla nas był to rok wspaniały, bo i wywalczyliśmy awans do tej Superligi. Superligę co prawda zaczęliśmy no, z marnym takim skutkiem te pierwsze 6 kolejek, ale potem już myślę, że wszystko nam się ta karta odwróciła i zaczęliśmy zdobywać punkty, a do tego jeszcze trzeba dodać Mistrzostwo Polski Juniorek Młodszych, także dla nas był to naprawdę super rok, w którym napisaliśmy historię i bardzo jesteśmy z tego dumni. Gratulacje dla całej drużyny, myślę, że dziewczyny są szczęśliwe. Dzisiaj mamy tę okazję, żeby poświętować troszeczkę, wyluzować się, bardziej zintegrować z całym środowiskiem tutaj sportowym. Bardzo dziękujemy za coś takiego, bo to naprawdę cały rok się ciężko pracuje, żeby tutaj być gdzieś tam docenionym i spotkać się tak naprawdę z całym środowiskiem sportowym. A to jest bardzo ważne, żeby się wspierać nawzajem. No i bardzo szczęśliwi jesteśmy, a już od przyszłego tygodnia zaczynamy dalszą walkę o punkty.
Tytuł trenera roku 2022 należy do Arkadiusza Konowalskiego z MKK.
Przede wszystkim byłem bardzo zaskoczony i oczywiście bardzo szczęśliwy z tego wyróżnienia w gronie tak dobrych, zasłużonych trenerów, którzy byli nominowani, bo to dla mnie duże wyróżnienie. Tak jak wspomniałem, ja to odbieram jako docenienie całej pracy szkoleniowej, jaką odbywamy w klubie. Cały klub to blisko 150 dzieci, które teraz uprawia koszykówkę. Ja akurat jestem trenerem, który jest trenerem pierwszego zespołu i gdzieś jestem najbardziej widoczny z tych wszystkich trenerów, także myślę, że to jest docenienie pracy szkoleniowej, jaka się odbywa w całym naszym klubie.
Działaczem roku 2022 został Paweł Wolny z KS Orzeł Gniezno, a odkryciem roku Kacper Garczyński. 18. Mistrzostwa Polski w brazylijskim jiu-jitsu organizowane przez KS Walka Gniezno to impreza roku. Tradycyjnie też prezydent Gniezna przyznał Super Orła. W tym roku powędrował on do Jerzego Imbierowicza.
W tym roku nagrodę specjalną to jest tą nagrodę, którą ja mogę zadedykować, bo przypomnę, że to kapituła wybiera najlepszych sportowców Gniezna. Zadedykowałem panu Jurkowi Imbierowiczowi, no, postaci, która w gnieźnieńskim sporcie jest mega znana, to nie tylko były dyrektor szkoły, pedagog, wychowawca, trener, działacz, prezes szkolnych z klubów sportowych. Przez wiele lat prowadził przecież klub piłki ręcznej MKS, w tej chwili jest honorowym prezesem, przecież udzielał się w latach 80. w gnieźnieńskim żużlu, naprawdę wychowawca wielu, wielu pokoleń i muszę powiedzieć, że czekałem długo, żeby Jurkowi wręczyć tą nagrodę, ponieważ wiem, że jest z rodziny wielopokoleniowej, to znaczy jego mama żyje już ponad 100 lat, więc wiem, że mogłem sobie poczekać swobodnie na wspaniały czas, a ten czas właśnie popandemicznie nadszedł w roku bieżącym i dlatego też gnieźnieński super orzeł dla niego.
Ja nigdy nie pracowałem pod kamerę telewizyjną, pod mikrofon. Ja po prostu czułem to w sobie, że muszę dawać jako nauczyciel, jako trener, być przykładem dla młodzieży. I z tego się najbardziej cieszę, że wychowałem wielu mistrzów, wielu uczniów moich dzisiaj, bracia Konowalscy, bracia Jabłońscy, Robert Popek, Piotrek Bręk. To wszystko są moi uczniowie. Tomek Konowalski zażartował, że tutaj 3/4 sali czy hali sportowej to ja uczyłem.
Wszystkim laureatom gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.